Cześć! Chciałem Wam zaprezentować, jak zrobić serwer Bukkit pod Minecraft jeden kropka dwa kropka pięć. No to otwieramy naszą przeglądarkę. Wpisujemy w w w kropka bukkit kropka org. Yy, Teraz dajemy to, wciskamy i pobieramy. Zapisujemy. Najlepiej w nowym folderze. Tutaj. Usuwamy to, zostawiamy MinecraftBukkit. I teraz to zamykamy. Dajemy get CraftBukkit. Yy, wybieramy system operacyjny, czyli może być Linux, ja mam Windowsa. I wybieramy to. Kopiujemy. Otwieramy notatnik. Wklejamy. Zapisujemy w folderze, który przed chwilą stworzyliśmy pod nazwą start kropka bat. I teraz ja przerwę do czasu, aż się przestanie pobierać i za chwilę wracam. Dobrze, witam ponownie. Już się pobrało, jak widzicie. I teraz dajemy start kropka bat. Niech nasz serwer się wczyta. Ja z powrotem na chwilę przerwę, bo to może dość długo potrwać. Dobrze, jak widzicie, już się wczytało. Teraz wpisujemy y, komendę stop. Saving chunks. I aby kontynuować, naciśnij dowolny klawisz. No, naciskamy. I teraz tak. Ym, otwieramy server properties za pomocą y, Notepad plus plus lub notatnik. Ja wybieram Notepad plus plus. I tak. Ym, jeżeli nie masz oryginalnego Minecrafta, y, to tutaj dajemy false. Tutaj ustawiamy ilość graczy, ja ustawię na przykład na pięć osób. Tutaj czy chcecie, żeby wam się potwory spawnowały? Yy, to nie wiem, co to jest, to też nie wiem, to jest nazwa serwera, czyli możemy dać yy, public server kropka p l.
Game mode, czy wszyscy będą mieli game moda, czy tylko się będzie włączał. Jeżeli, jeżeli jest jeden, to wszyscy mają od razu, a jeżeli jest zero, to nikt nie ma. P V P to czy jeden gracz z drugim graczem, graczem może się bić, jeden na false. Teraz spawn animals, czy mają się spawnować zwierzęta. Whitelist y, to jest czy mam, czy wszystkich mamy wpuszczać na serwer. Spawn N P C, czy mam, y, czy N P C mają się spawnować. I P serwera, czyli włączamy Hamachi. U mnie jest y, takie I P. Wklejamy i zapisujemy. I teraz możemy otworzyć serwer i włączamy Minecrafta. Jak widzicie, serwer się załadował. Wchodzimy na serwer i mamy nasz serwer. Dziękuję za oglądanie. Cześć.